O panowie, jak to puścić za dwa dni, jak one na noc nie weszły. Proszę zobaczyć. Już jest ciemno. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siedem sztuk nie weszło na noc. Deszcz pada. Zamkniemy. Zamkniemy i pokażemy godzinę, żeby nie było. Godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dwa. Wróciliśmy. Byliśmy na imprezie rodzinnej chrzciny. Proszę. Nie weszło. Nie weszło tyle sztuk. No zobaczymy, ile w środku jest. Te asiorki śpią, a tamte no uparte są, no mówiłem, weterany. Weterany są, bo one są stare. siedem osiem lat ma niektóre mają. Także są uparte. Widać pod kratą murzynki. Będziemy może pocze- będziemy musieli może poczekać. Z dwa, trzy dni dłużej. Aż się nauczą wchodzić, wiadomo. Muszą wiedzieć, skąd są. Pozdrawiamy.